Siemanko widzowie, dawno nie było Minecrafta i dzisiaj gramy, ale wiecie, co dzisiaj robimy? No akurat wiecie, bo mi usunęli to konto, nie? No i po prostu dzisiaj robimy szyny do metra, tak. Szyny do metra robimy, ale najpierw musimy sobie skrzynię robić. No potrzebujemy teraz skrzynię, no wiecie, bo ja mam tak dużo rzeczy, że nie wiem, gdzie mam je mieścić, no. No kurde, kurde, hello, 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 okej. O kurde, ale mnie uderzył ten kaktus, okej. Idziemy, dobra, pyk, pyk. Oczywiście subskrybujcie, please, please, subskrybujcie, please, subscribe, subscribe, dobra. Mnie nie obchodzi, możecie nie subskrybować, możecie jedynie chociaż jakiś komentarz napisać, ok? Więc dobra. Zrobimy teraz sobie te skrzynie. No nie dużo ich zrobimy, nie dużo ich zrobimy tych skrzyń. Okej. Dobra. Dobra, słuchajcie, teraz lecimy, okej, dajmy to, okej. Pyk, no kurde, ej, ale po co ja to daję tak zatajnione? W ogóle, czemu ja to tak dałem, że to ma być tajne, jak nikogo tu nie ma na serwerze? Po co ja to w ogóle dałem? Okej, musimy to wykopać. Pyk, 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 pyk. Okej. Tutaj. Tak, pyk, pyk, pyk. Raz, dwa, trzy. Cicho psie, nie no, ja z tym psem tak nie wytrzymuję, a ja go później zabiję. Nie no, ja tego psa zabiję. Ten dźwięk tak Zamknij się, ty głupi walony psie. Bo nie wytrzymam z tobą, kurde, ty psie jeden. Okej, bez craftinga nigdy się nigdzie nie ruszamy. Mamy dużo tego, dużo. Okej. Akurat nie ten łuku, nie ten, nie bierzemy tam, nie. Jest dobra, to pyk, pyk, bo teraz będziemy już z tym robić, ok? Będziemy robić, okej. Okej. Damy tutaj jeszcze takie zapasowe. I pokażę wam, ile mi się udało torów zebrać przez ten czas normalnie. Patrzcie, ile torów normalnie. Mamy tyle już torów, że to nam wystarczy, bo ja byłem w tej kopalni, nie? Ale też zrobiłem ze z tego złota tyle torów, bo ja zbierałem na specjalnie tyle złota. O, widzicie? Czy to wystarczy? No nie, no jak nie wystarczy, to zawsze możemy dorobić. Zawsze możemy iść ten, nie? Dobra, to tutaj najpierw, ale najpierw zrobimy o takie coś. Takie coś. O, no kurde, aha, zapomniałem, że na to się nie można dawać. Okej.
Tak. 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 Jeszcze raz tak i tak. Ej, kurde. No padać zaczęło, nie, nie. Akurat teraz, dobra. Żeby oni nam nie uciekli, to tak damy ok, okej. No to teraz dajemy tutaj, o, tak, szyny. I normalnie będziemy tak kładli. O, pyk, pyk, pyk. I tutaj, ty, tu, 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 tu. O, i tutaj taki zjazd. Tutaj nasilane tory. O, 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 o. I tutaj też zasilane, <laughs> zasilane. Nie nasilane, tylko zasilane, ok? Pyk, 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 pyk. No, że wiecie, że to nas też tam prowadziło, ok? I później je zasilimy te tory, ok? Więc dobra, tak, tak, tak. Tak, tu. Tak, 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 tak. Jeszcze tu, tu, takie dwa damy. Ok. Takie trzy. I teraz nadal prowadzimy to prosto. Ok. I wtedy wyjedzie, nie? Ok, czyli tutaj jeszcze potrzebujemy tak, tora. Ok. O kurde, jeden tor się zmalował, nie szkodzi na razie. Ok, to tu pyk. I nadal jedziemy. Wątpię, czy to nam starczy w ogóle. Bo to jest długie naprawdę. My jesteśmy tylko na razie w połowę drogi. Ej, może nam nie starczyć. Może nie no nie chcę lunety. Okej, może nie starczyć, powiem, ale może coś tam będzie. Okej, to tak, okej, pyk.
Hello, koniś, koniś tam jest. Dobra, o kurde, skończyły nam się tory, musimy wracać. Okej, pyk, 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 pyk. No czemu ja spadłem, no. Chłopie, co ty tu robisz? Co ty tu robisz, chłopie? Powinien... Ej, czekajcie, spadło mi to do mikrofonu, oh my god. Spadło, okej, jest, jest, dobra. Okej, pyk, okej, dobra. Ale torów zasilanek, no, my przecież i tak ich dużo nie używaliśmy, ale też powiem, że dużo ich mieliśmy. Dobra, na szczęście mamy zapasy żelaza. <laughs> Zapasy żelaza, nie? O tak, tu, pyk. No i teraz zanim nam się to przepala, to co byśmy mieli porobić teraz? Okej. Może jeszcze... Dobra, tu jest ten tylko, okej. No to dajmy jeszcze to złotko jeszcze. Złotko, złotko. Okej, pyk. I teraz czekamy na to... Nie, no na to. O kurde. Teraz, czekamy teraz na to wszystko. Czemu ja mam na pokojowy XD? Ja pierdzielę, ktoś mi tu chyba gra. A to, no, co jest? No. Okej, pyk. Dobra, dobra. Dobra. Kurde, co by tutaj zabrać? Co by znaczy tutaj robić, nie? Okej, nie, to nie to posortujemy wszystko na razie. To powinno iść do tych, okej. Więc tak. Powinno iść. Okej, tutaj już mamy skończone, tutaj też, więc możemy już to... Nie, drewna. Drewna nie ma. Nie ma? Nie ma drewna?
Nie ma drewna. O kurde, no to... A ja znam takie miejsce, gdzie jest drewno. I to miejsce ma na imię las. Las to miejsce ma na imię. Co to? Ej, w ogóle napiszcie mi w komentarzach, o co z tym chodzi, Smilandia istnieje, bo to jest naprawdę jakieś hipnotyzowanie. <laughs> Ja cię kręcę, to jest takie głupie. Smilandia istnieje. No chyba nie istnieje. To co w ogóle powiedział, no wiem, że Smajslow, ale Smajslow, powiem ci, że kogo to obchodzi, że Smilandia istnieje? To jest wymyślone tylko, nie? Na przykład, patrz, na przykład Smajslow, jeśli byś to obejrzał, to patrz, na przykład, patrz, na przykład, że ja na przykład mówię, Lukolandia istnieje, to by cały świat zaczął mówić, że te ich światy istnieją z Minecrafta. <laughs> No, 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 dramatyzujące, nie? Dobra, ale przejdźmy do normalnego filmiku. No pada ciągle. Czemu tak ciągle pada, no? Ciągle pada. Ej, czekaj, jest już noc chyba. Już się robi noc, nie? O, to mogę iść spać idealnie. Wytyfy. W ogóle jestem sam na serwerze, nie? Sam jestem na serwerze. Czekajcie, patrzcie. No, ja jestem sam na serwerze, tak? Ej, co jest? Ja nie wiedziałem, że tak można. O kurde. Chłopie, wypieprzaj stąd. O kurde. Ej, czekajcie, bo tu jest kotek koło mnie. Kotek jest koło mnie. Puszek, Puszek. O tak, Puszek. Kotek koło mnie śpi. <laughs> Kotek koło mnie śpi. No powiedz coś. Słyszeliście? On ma jakąś grypkę chyba. Bo on ciągle tak jak zamiałczy, to ma jakąś grypkę po prostu. No chodź tu koło mnie, chodź, chodź. O tak, dobra. O, cieplutki jest, dobra. Okej, to zrobimy tutaj parę tych, o. Okej, mam nadzieję, że tu się trochę już przegrzało. O, wytyfy. Ej, tu było tylko tyle? Aha. Okej. O kurde, cały stack? Ja cię kręcę. Dobra. To już tam możemy robić. Więc dobra, ho, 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 ho. Okej, okej, jej, jej, jej. Ej, byśmy już zasilili te tory, okej? Byśmy już je zasilili, okej. Czemu my mamy tylko tyle tego redstone'a? O kurde. Zasilamy tym? O, tak, tak, bo tym się zasila, tak. Okej, no to zasilimy najpierw o te.
Okej. Nie czaję tego, ale może pomoże. <laughs> Może pomoże. Może pomoże. Może, czyli może pomoże. Okej, więc weźmy tutaj dalej. No tak, dobra. Ja nic z tego nie czaję. Minecraft, obmyśl tą fizykę. <laughs> Omyśl mi to. Ble. Dobra. Nie, nie obchodzi mnie to. Teraz na tak robimy. Okej, więc tak. Nie, tak. Och. Okej, widzowie. Okej, dobra, dobra. Oczywiście zostawcie też lajka, subskrypcję. No i nie no, no wiecie, no. Tak jak zawsze ci mówią, tak jak zawsze moi youtuberzy zawsze mówią, oczywiście zasubskrybujcie. Nie wiem, po co oni to mówią nawet. Po prostu może dlatego, że chcą, aby ktoś ich zasubskrybował. Okej, bo nam się już tu kończą. No to zrobimy jeszcze parę. O. O, pyk. Ej, w ogóle czemu my dostajemy pochodni 4, a tylko takich pochodni jakąś jedną? <laughs> Ja cię kręcę. Ej, dobra, myślę, że tutaj wyjedzie. Chociaż. No to dajmy tutaj jeszcze torka, o. Okej. Okej. Uff, wiecie, coś mi się chce spać. O kurde, ja tak po prostu już tak robię. O, dobra. Więc dobra. Po prostu mnie tu gardło boli, dlatego tak, nie no, no wiecie. Okej, więc tutaj dajmy. Oj, kotek mi uciekł. <laughs> Kotek mi uciekł. O kurde. Kotku, wracaj, kotku, kotku, motku. Kotku, kotku, wracaj. Napiszcie w komentarzach: kotku, wracaj. Kotku, wracaj. Kotku, wracaj. Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. A hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. A hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. Tak, hi, hi, hi. Okej, hi, hi, hi. A hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. Dobra. To teraz tutaj damy, o. No, czemu ja tego tora wstawiam? Może dlatego, że po prostu tak. Ej. Ej. A dobra, bo mnie ten, nie? Okej. To tak zjedzie. I teraz ten, okej.
Docieramy do wioski. Oświetlmy oczywiście, tak. Aby nam się tu nic nie respiło. Okej. Okej. Okej, widzowie, teraz tu pyk. Okej, pyk. Tak, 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 tak. O. I teraz tak. I tutaj dajmy raz, dwa, trzy. O. Raz, dwa, trzy. Okej, pyk. Tak, aby to tak pięknie jechało tutaj, o tak. No, torów już nie starczyło. Ale dobrze. No, ale możemy już przetestować, nie? Okej, ale nie wiem, jak to zrobić. <laughs> Hehehe, nie wiem, jak to zrobić. Okej. <gasps> Uuu, spadłem, a ja chciałem normalnie iść pieszo na tym. <laughs> Ale się biedny. Dobra, okej. To się już ciągnie tak. Więc mamy to już takie piękne, tak, okej. Okej. Pyk, pik, pik, pik. Pika, dika, dika, pika, pika, pika. Pika, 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 pika. Okej, ja cię kręcę. O, dotarliśmy. Dotarliśmy. Ej, co się dzieje, mam? Co się dzieje? Nie, to żartuję sobie tylko z was. Ja zawsze mam jakieś żarty normalnie podczas nagrywania. Okej, więc oczywiście, jak zawsze. Jak zawsze. Jak zawsze. Jak zawsze, jak zawsze. Idziemy do naszego domku, dobra. Jest okej.
<laughs> To się jeszcze piecze? My god. My god. To się jeszcze piecze. <laughs> My god. Uuu, to się jeszcze piecze. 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 Okej, za to. Ak. No, zamknij się, psie. Nie, no ten, widzę, ten pies mnie tak wkurza. Okej. Zamknij się, ty psie, matku święta, co za głupi pies. Psie, ty mi kiedyś dasz spokój, please. Zamknij się, ty psie, bo cię tak walnę. Cicho, cicho siedź. Muszę cię zawsze karmić, kurde. Chłopie, ja cię kiedyś tak zabiję normalnie, ty głupi psie. Ciągle, ciągle tu mi... Normalnie, ja tego psa mam normalnie dość. Ciągle ten. Mi tu... Chłopie, zamknij się. Zamknij japę chociaż na chwilę. Pomóżcie mi z tym psem. Pomóżcie. Pomóżcie mi z tym psem. Pomóżcie mi z tym psem. Proszę was, wy mi pomóżcie z tym psem. Ja pierdzie. Dobra, nieważne już. No ja pier... Dobra, nieważne. To jest nieważne. Jest okej. Uff. Szczęście. Okej, jedziemy! Jedziemy! Czekajcie, musimy trochę ściszyć to. No ej, czemu to jest takie głośne? No please, czemu to jest takie głośne? Dobra, widzę, musimy to na maksa prawie ściszyć. Okej, naprawdę to jest głośne, widzowie. Mi się to nie podoba, że to jest takie głośne. Nie? Neszta, neszta. Ale widzę, że dobrze jedzie. Jedzie na razie dobrze. Okej. Jedzie dobrze, jedzie dobrze. Wszystko dobrze i leci. Wszystko dobrze idzie. Ej, no, klasa, klasa, klasa. Nie no, klasa. Wielka klasa, nie? Okej. Tutaj jedzie dobrze.
Uuu, prawie wyjechałem. Okej, widzę. Teraz tutaj, o. O, pyk, pyk. Okej. Teraz tak. Ej, nie możemy tyle ich zużywać, ok? Max 2 dajemy, max 2, okej. Max 2. Okej, tak, pyk. I dajemy tak. O. Bo ja widziałem, że one bardzo długo zasilają, o tak. No i dobrze działają, nie? Reszta? Okej, musimy to jakoś tutaj zrobić. O. I kolejny raz. Okej. No i już tak daleko to jedzie, nie? Daleko. Ej, widzicie, jak ja się normalnie po... Chłopie! Przestań mnie strzelać, bo ja cię za chwilę strzelę, ale wiesz gdzie. A. Cię strzelę, chłopie. Dobra, pyk. To robimy. Chyba dzisiaj, widzę, nie skończymy tego. Ale możemy coś innego zrobić. Okej. Więc wracamy. Jeszcze daleko jest to, ale teraz musimy przeprowadzić test, jak wracamy. Okej. Jedzie dobrze, jedzie dobrze, jedzie dobrze. Okej. Jedzie dobrze. Dobrze, dobrze jedzie teraz. Okej. O kurde, tam szkielet jest. Ty, on mi prawie wózek rozwalił. I będzie strzelać? Będzie strzelać? Nie, nie będzie strzelać. O nie, zapomniała, że nas to uderzy, o kurde. Chłopie, wywalaj stąd. No nie mam strzału akurat. Nie mam strzałek. A chciałem się z nim chociaż poklepać. Dobra, nieważne. A tamten typek może coś poradzi. <laughs> Nie masz dobrego cela, chłopie. Jak na mój gust. Okej. No kurde, czy to musi zawsze tak bić? No dobra. No to kończymy ten odcinek, widzowie. Trzymajcie się i narka.